Puls Trójki.
Chroniczne niedofinansowanie i odpływ talentów, a także biurokratyczne pułapki to są wyzwania, z którymi mierzy się nauka w Polsce. Głośny przypadek radioteleskopu, który walczy o stabilne finansowanie, jest chyba taką kroplą w morzu potrzeb i ogromnych, ogromnych takich problemów. Czy da się uratować polską naukę przed marginalizacją? O tym porozmawiam z moimi gośćmi. Profesor Agata Starosta, Instytut Biochemii i Biofizyki, Polska Akademia Nauk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I łączymy się z panem profesorem Krzysztofem Katarzyńskim, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, zacznijmy od pana. Czy przyszłość radioteleskopu jest już uratowana?
No wierzę w to, co powiedział pan premier Donald Tusk wczoraj na telekonferencji. Zapewnił, że finansowanie się znajdzie do końca roku i myślę, że, że, że polegając na tych słowach można powiedzieć, że mamy jakąś tam przyszłość, przynajmniej na następne trzy lata.
Bo tutaj chodziło o taką kwotę sześćset tysięcy złotych rocznie. No to nie jest taka zaporowa cena dla polityków. Czy, czy, no jak pan tutaj ocenia taką sytuację?
No tak, dokładnie sześćset trzydzieści tysięcy, taki był nasz wniosek do ministerstwa o dofinansowanie. Tutaj trzeba powiedzieć, że to nie jest całkowity koszt utrzymania tej infrastruktury, bo tutaj dużo większe koszty, prawie dwa miliony, są po stronie uniwersytetu. Chodzi tu głównie o wynagrodzenia pracowników i utrzymanie budynku, opłacenie elektryczności i tak dalej. Także tutaj z ministerstwa mamy tylko część pieniędzy na utrzymanie tej, tego radioteleskopu, tak zwanej gotowości do prowadzenia badań naukowych, bo to trzeba podkreślić, to nie są pieniądze na modernizację czy rozbudowę tej infrastruktury, to trzeba startować w innych odrębnych konkursach, żeby takie pieniądze pozyskać.
Bo badania naukowe i zyski z pracy takiego teleskopu są ogromne.
Jeżeli chodzi o tak, wyniki naukowe, tak, no tutaj właśnie najlepszym przykładem jest to, co już wielokrotnie mówiłem. Ten radioteleskop trafił w zeszłym roku na okładkę takiego prestiżowego czasopisma Nature, Nature Astronomy. Edytor uznał, że wyniki naukowe są na tyle ważne, że należy raz, razem z trzema innymi teleskopami, ale mniejszymi, uwiecznić ten radioteleskop na okładce jednego z wydań tego czasopisma. No i tutaj to jest taka niezależna opinia zewnętrzna przychodząca z zagranicy na temat naszej pracy. Oczywiście to jest związane z artykułem, który nasi koledzy opublikowali w tym czasopiśmie.
W studiu jest pani profesor Agata Starosta. Pani profesor, podpisała pani taki apel do premiera i do prezydenta o zwiększenie budżetu na naukę. Ponad stu badaczy, naukowców, naukowczyń no, podpisało taką i woła taką polską rację stanu. To jest krzyk desperacji, czy może jakaś początek rewolty?
Znaczy tutaj dodam, że nie tylko podpisałam, ale też jestem jedną ze współautorek tego listu. Dodam też, że jest to druga edycja listu do władz w sprawie finansowania polskiej nauki. Niestety w zeszłym roku mierzyliśmy się z dość podobnym problemem. Mieliśmy nadzieję, że obietnice zeszłego roku, że coś, coś zmienią. Również w lutym, nie wiem czy Państwo pamiętają, jeżeli nie, to przytoczę, była taka dość słynna już konferencja pana premiera Donalda Tuska oraz pana ministra finansów na giełdzie papierów wartościowych, gdzie obiecywali, że w tym roku mamy rok przełomu i nauka będzie pierwszym filarem te, te, ich działań. I między innymi N C N, o którego finansowanie walczymy, był wymieniany jako ta instytucja, która miała mieć zapewniony stały, zwiększający się budżet. Niestety tak się nie stało. Budżet na przyszły rok Narodowego Centrum Nauki, czyli N C N-u, pozostaje taki sam. Dlaczego N C N jest ważny? Bo tutaj wie, wielu naszych słuchaczy może nie wiedzieć, czym się zajmuje ta instytucja. Jest to y, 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 instytucja, która finansuje badania podstawowe. Jest to jedna z głównych instytucji finansujących badania w Polsce. Jej budżet no, pozwala właściwie naukowcom konkurować z naukowcami z całego świata. Jesteśmy w stanie, mając granty z N C N-u, prowadzić badania, badania na takim światowym poziomie. Także dlatego walczymy o to.
W jednym z wywiadów też powiedziała pani, że żyjemy tylko z grantów bez etatów. Czy to oznacza, że naukowcy bardzo często udają się na emigrację, bo tutaj no ciężko jest wyżyć, bo nie ma tego dofinansowania?
Dokładnie tak. W ogóle praca w nauce jest bardzo niestabilna. Także właśnie między innymi dlatego, że brakuje etatów.
Dlaczego? Czyli...
Etatów brakuje dlatego, że subwencje dla uczelni czy instytutów naukowych lub badawczych jest niewystarczająca. Także brak etatu, znaczy etaty są, ale tylko na realizację projektów. Także to nie jest taki etat, że jak projekt się kończy, to badacz w dalszym ciągu pracuje w danej jednostce. I w, a w pewnym momencie no, gdzieś nadchodzi taka potrzeba stabilizacji i takiego poczucia, że no, jak przy współczynniku sukcesu około dziesięć procent przy zdobywaniu grantów jest duże ryzyko, że raz czy drugi raz się tego projektu nie dostanie, nie dostanie się finansowania na projekt. Więc tutaj jest zawsze to ryzyko, że jeżeli się nie ma etatu, stałego etatu i nie dostanie się projektu, to niestety taka osoba jest pozbawiona pracy i to się często wiąże z tym, że wyjeżdżają za granicę.
Ale to, to, to tylko doprowadza do tego, że wobec tego, jeżeli ktoś chce być naukowcem, badaczem, jeżeli ktoś chce poświęcić swoje życie na to, żeby odkrywać i pokazywać też ludziom dorobek naukowy, to trzeba być albo wielkim entuzjastą, albo ogromnym bogaczem. Panie profesorze, jak pan słyszy takie, takie słowa, No, pewnie pan też potwierdza ze własnego doświadczenia. Naukowcy albo muszą wybierać stabilność, albo emigracja, albo mieć bardzo jakiś dobry pomysł na biznes, a w międzyczasie i w wolnym czasie realizować ambicje naukowców. Czy tak jest?
Tu się zgodzę oczywiście z tym, natomiast astronomia, bo ja jestem akurat astronomem oczywiście, jest trochę specyficzna, bo tutaj tych astronomów aż tak dużo jako naukowców czy doktorów młodych nie ma, więc z tymi etatami w Polsce dla astronomów jeszcze nie jest tak źle. Naprawdę ci najlepsi e, znajdują pracę. Oczywiście jest to zjawisko też, że bardzo dobrze wyjeżdżają za granicę, już nigdy nie wracają. My też mamy taką politykę w tej naszej dyscyplinie astronomia, że, że zasadniczo sugerujemy po doktoracie, żeby ktoś jechał za granicę i tam zdobywał doświadczenie naukowe, bo to jest w sumie ten najważniejszy okres w życiu młodego naukowca, dostać się do dobrego jakiegoś superwizora i, i zdobywać doświadczenia. Sam byłem kilka lat za granicą, właściwie tego, co się najwięcej nauczyłem, to od kolegów z zagranicy. Zmieniać ośrodki, zmieniać środowiska, ale no
A za granicą też jest taki duży problem z finansowaniem albo z tym, że no może właśnie taki radioteleskop już nie funkcjonować, bo zabrakło dofinansowania.
ja byłem dwadzieścia lat temu i to kwestia, wtedy było całkiem spore zapotrzebowanie dla młodych, zdolnych ludzi. Można było dosyć łatwo dostać posadę. Oczywiście trzeba było mieć dobre wyniki naukowe, publikacje i tak dalej. Jeżeli ktoś był słaby, to nie miał szans, żeby dostać pozycję w jakimś renomowanym zagranicznym, mówię to w krajach zachodnich oczywiście, ośrodku. Ale tak jak ja szukałem, to dostałem propozycję od razu dwóch ośrodków i mogłem sobie wybrać, gdzie chcę iść i z którym naukowcem współpracować. Także byłem dosyć w komfortowej sytuacji. Dzisiaj nasi naukowcy, no też wydaje się, że tutaj naszej astronomii jest tak wysoki poziom, że, że, że dosyć łatwo jeszcze znajdują te, te zagraniczne posady. Ostatnio nasza studentka wyjechała do Holandii i od razu dostała na staż wakacyjny, od razu dostała propozycję robienia doktoratu tam w tej Holandii. Także no
Ale w Holandii chyba jest większe P K B na naukę. Tak mi się wydaje, bo tak, u nas ten jeden procent, a...
oczywiście, oczywiście Holandia jest jednym z liderów europejskich i tak dalej, no, ale to, to, to jest zupełnie inne, nieporównywalne z Polską. Natomiast yy, część osób, i to zwykle jest tak, że no niektórzy zostają za, tą, za, za granicą. Znam wiele osób, którzy zrobili w Polsce studia, a potem nawet doktoraty, wyjechali za granicę i zdecydowali się tam założyć rodzinę, czy wręcz z rodzinami wyjechali i już właściwie nie, nie zamierzają wracać do Polski. Ale jest też duża grupa osób, które wracają i chcą wrócić, bo po prostu no, różne czynniki mają tutaj rodziny, wolą mieszkać w Polsce, czują się tutaj lepiej, czują się u siebie. I takie ciekawe zjawisko, bo ja tutaj zatrudniam, jako dyrektor instytutu zatrudniam takie osoby, w ostatnich latach zatrudniałem.
No zwykle na uniwersytecie oferowana jest pozycja naukowo-dydaktyczna, więc tu przychodzą do obciążenia dydaktyczne, nie tylko naukowe. I najważniejszym czynnikiem tak naprawdę dla tych ludzi nie jest wysokość wynagrodzenia, bo ona tam nie różni się zbytnio pomiędzy różnymi jednostkami naukowymi, uniwersytetami. Natomiast perspektywa tego, że to zatrudnienie będzie na czas stały. I tutaj na przykład do instytutu kilka zdolnych osób udało mi się ściągnąć, jeżeli mieli oni gwarancję, że to zatrudnienie powiedzmy początkowo tam na dwa lata, czy okres próbny, ale jeżeli będą się dobrze, dobrze pracować, to jest możliwość na czas nieokreślony przedłużenia.
Mhm.
Więc taka stabilizacja dla młodych ludzi też jest istotnym czynnikiem, który jest czasami nawet ważniejszy niż wysokość wynagrodzenia.
Na pewno. Na pewno.
Oczywiście takie zatrudnienie to jest jakieś tam, no to wiadomo, to są widokowe sprawy, to można sobie znaleźć w internecie, ile adiunkt zarabia, ile młody profesor uczelni zarabia i tak dalej.
Mhm.
Ale ci ludzie, jeżeli mają ambicje, to startują o granty właśnie N C N-u i to jest dodatkowe źródło wynagrodzenia wtedy i utrzymania dla nich.
To jeszcze chciałabym się podpytać o ten przypadek i radioteleskopu, bo no, tak się składa, że często jeżeli media podchwycą temat, to rzeczywiście on jest realizowany. Ja pamiętam, jak rok temu archeolodzy z Polskiej Akademii Nauk wystosowali też taki apel i zbiórkę na Patronite, aby kto może wesprzeć ich w wyruszeniu na wyprawę do Egiptu, aby tam badać jeden z grobowców jednego z faraonów. Potrzebowali dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie dostali takiego dofinansowania z ministerstwa. Ludzie, kiedy zobaczyli taki wpis, to od razu się uruchomili, zebrali środki od darczyńców sto siedemnaście tysięcy, a później ministerstwo po ogromnej burzy medialnej postanowiło, że też dosypie do tej kupki te pieniądze. Czy to jest tak, że naukowcy, badacze, osoby z ogromnym dorobkiem muszą startować w różnych zbiórkach, muszą apelować, prosić o pieniądze, bo innej sytuacji, innej możliwości nie ma, pani profesor?
Znaczy tak nie powinno być. Znaczy powinniśmy, Polska powinna zapewniać taki system finansowania nauki, gdzie dobre projekty dostają finansowanie. Tutaj N C N, znaczy taki procent projektów, które powinny dostawać finansowane, to jest około dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. To jest taki idealny y, współczynnik sukcesu, żeby zapewnić y, kontynuację y, ciekawych, ważnych badań. Tak, tak jest w agencjach na Zachodzie. U nas ten współczynnik jest poniżej dziesięciu procent i z tego powodu często y, pojawiają się te, tego typu apele, akcje. Y,
Ale to jest upokarzające dla naukowców. To jest, y, muszą prosić o coś, co właściwie powinno mi się należeć.
y, Też tak uważam, także no, no niestety jesteśmy trochę zmuszeni do tego, żeby po prostu działać dość radykalnie i liczyć na to, że rząd będzie, znaczy rząd powinien być proaktywny, a nie reaktywny. Niestety mamy tutaj do czynienia obecnie z, no, z, reaktyw, no, z reaktywnymi działaniami. Trochę właśnie brakuje wizji, trochę brakuje tego, co polska, czym polska nauka miałaby się zajmować. Brakuje jakiejś wizji, jak to finansowanie powinno wyglądać. Dużo się mówiło o tym, że znaczy obecne Ministerstwo Nauki, że grantoza jest zła, że no, granty nie powinny zapewniać jakby podstawowych, podstawy funkcjonowania naukowców, że powinny być większe subwencje. My się absolutnie z tym zgadzamy, że subwencje powinny być większe. Natomiast nie likwidowałabym grantów, ponieważ one są bardzo ważnym elementem tego, żeby można było prowadzić badania.
A powinien być taki większy lobbying na pracę naukowców? Nie wiem, medialny, jakiś taki biznesowy?
Jak najbardziej jestem. Znaczy uważam, że popularyzacja nauki jest bardzo ważna. Sama często biorę udział, czy to w podcastach, moja grupa badawcza w piknikach naukowych, piszemy artykuły popularno-naukowe, ale to jest trochę za mało. To są takie pojedyncze działania naukowców, to jest za mało, musi być dużo szerszy projekt. I tutaj myślę, że jest duża rola ministerstwa do zrobienia, bo tutaj powinny wejść już takie elementy jak kupowanie na przykład wątków w serialach. Tak jak czasami się pojawia, że bohater jest, choruje na coś i wtedy diagnosty, diagnostyka wzrasta w, w danym kierunku. Tak myślę, że tutaj można by było poszaleć z jakimś naukowcem w serialu. Myślę, że warto by było pomyśleć o specjalnych edycjach na przykład książeczek dla dzieci typu Kicia Kocia w laboratorium albo na wykopa- wykopaliskach. Linie lotnicze oraz kolej już takie edycje miała. Także myślę, że tutaj w tym kierunku na pewno warto by było, żeby to była jakaś bardziej regularna akcja, a nie tak, że naukowcy tylko bez, bez tego dodatkowego wsparcia działają sami.
Myślę, że dużo jest tutaj wyzwań i pewnie jeszcze nie raz będziemy do tego powracać. Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę. Profesor Agata Starosta, Instytut Biochemii i Biofizyki, Polska Akademia Nauk. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I profesor Krzysztof Katarzyński, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Również dziękuję, panie profesorze.
Również bardzo dziękuję.
Monika Suszek, dziękuję i do usłyszenia.
Puls Trójki.